Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów, lud stojąc po drugiej stronie jeziora, spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że Jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb, po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także Jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy Go zaś odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swoją naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, co mamy czynić, abyśmy mogli żyć wiecznie? To właśnie ten moment szukania Jezusa, ten moment pokonywania różnych trudności, aby Go spotkać. Ale i ten moment dzisiejszej Ewangelii, ale także takich momentów w Ewangelii możemy znaleźć więcej, kiedy to chodzi o oczyszczenie własnych motywacji. Dlaczego człowiek wierzy w Boga? Dlaczego człowiek szuka Boga? Można rzeczywiście szukać Boga dlatego, że On może być jakąś ucieczką, może być jakimś spełnieniem jakichś pytań, odpowiedzi, które człowiek nie zna.
Miałem taką rozmowę z pewną z dziewczyn z naszej szkoły, która deklarowała się jako ateistka. I ciekawie się to składa, mówię, może byś mogła powiedzieć, jaki jest powód tego ateizmu. No bo przecież ateizm, ateos, najpierw musi być teizm, czy najpierw musi być wiara w Boga, dopiero później zaprzeczenie tej wiary, ateizm. I mówi, pytam ją, co jest powodem tego, że nie wierzysz w Boga? Czy powodem nie jest to, jak czasami właśnie mówiono jeszcze w czasach oświecenia, później dziś to też było słychać za czasów komuny, może jeszcze dzisiaj to też pobrzmiewa. Nauka wszystko rozwiąże. Nauka wszystko wyjaśni. Ludzie zaczęli wierzyć w Boga, bo bali się piorunów, bali się różnych sytuacji z przyrody, kataklizmów i w ten sposób próbowali sobie wytłumaczyć to Bogiem. Ale tak naprawdę ten Bóg nie istnieje. Przyjdzie nauka i cała ta wiara rozpadnie się w perzynę, bo nie będzie potrzeby. Dzisiaj też nie brakuje naukowców, którzy mówią, że znajdą gen odpowiedzialny za wiarę w Boga. Ten gen odseparują i człowiek już będzie czysty. Już nie będzie potrzeba wiary w Boga. Tyle lat nauka istnieje, tyle lat ludzie badają szkiełkiem i okiem, żeby użyć oświeceniowego tematu, ten świat, a wraz ludzie wierzą w Boga. Ci, którzy badają ten świat za pomocą szkiełka i oka, za pomocą nauk przyrodniczych, biologicznych, fizycznych, stają coraz częściej przed nowymi pytaniami, przed nowymi wątpliwościami. I na wiele pytań, które gdzieś na nowo się rodzą, nie ma odpowiedzi. Niby tak wiele wiemy, niby tak wiele poznajemy, niby tak bardzo mamy coraz większą technologię, także tą komputerową, informatyczną, a wraz jest wiele pytań, na które nie znamy odpowiedzi. Gdyby człowiek wymyślił Boga i w Niego wierzył, to wówczas musiałby być głupi, niespełna rozumu.
Jeżeli coś wymyślam, to nie znaczy wcale, że to istnieje. Naprawdę musiałby być człowiek głupi do spodu, żeby wierzyć w Boga, którego najpierw sobie wymyślił. A jeszcze, żeby za takiego Boga oddawać życie, a żeby jeszcze za takiego Boga poświęcać życie, oddawać krew, to człowiek musiałby być bardzo nielogiczny. Jeżeli to jest tylko wymyślony Bóg, to czy warto za niego oddawać życie? I zadam tej dziewczynie pytanie, czy pomyślałaś kiedyś nad tym, dlaczego ludzie wierzą w Boga? Dlaczego człowiek szuka Boga? To jest dobre pytanie. Także tutaj, gdy stajemy właśnie na ziemiach Kresów Rzeczpospolitej, Korony Polskiej, Rzeczpospolitej Obojga Narodów, i gdzie rzeczywiście dotykamy, że ta nasza kultura, kultura polska tak mocno przesiąknięta wiarą, tak mocno przesiąknięta naszą pobożnością, religijnością. Coś, co jest, można powiedzieć, nierozłączne. A z drugiej strony, tak myślę sobie, już ludzi po 40 zaczyna przerażać właśnie to rozłączenie i narodu, i wiary. I wiary, pobożności i kultury. Czy gdzieś nie zatracamy swojej tożsamości? Czy gdzieś, po ludzku mówiąc, nie gubimy się? Tak zupełnie idzie nowe pokolenie. Zupełnie inna Polska na naszych oczach się buduje. Tylko jest pytanie, na jakich wartościach? Co jest trwałym fundamentem tej kultury, tej nowej Polski? Polski waszych dzieci, Polski waszych wnuków. Co pozwoli przetrwać temu narodowi, tej kulturze? Bóg staje się człowiekiem i Bóg jest najbliższy człowiekowi. Stał się jednym z nas. Któż bardziej zna człowieka jak Bóg? Któż bardziej ma słowo prawdy o naszym życiu jak Bóg? To, co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, w tym procesie z Szawłem, toczonego przy Szawle, procesu Szczepana, potrzeba było postawić fałszywych świadków, bo inaczej nie zdołano przezwyciężyć mądrości Szczepana.
Zauważyłem jedną rzecz, na tym skończę, że dzisiaj w wielu dyskusjach, które się prowadzi, nie dyskutuje się na argumenty, nie dyskutuje się na prawdę, nie dyskutuje się na wartości, dyskutuje się na uczucia. Coś mnie denerwuje, coś mnie irytuje, coś mi nie pasuje. Koniec dyskusji. Ja czuję inaczej. Tymczasem wiara, to jak mówię do moich dzieciaków w szkole, to nie kiełbasa. Dobrze ją poczuć, ale wiara ma bardzo silne fundamenty rozumowe, bo Bóg stworzył człowieka rozumnym i człowiek szuka prawdy i jest niespokojny, jak powie święty Augustyn, dopóki tej prawdy nie znajdzie. Szukajmy zatem prawdy, która tak naprawdę nie tylko opisuje Boga, ale która także opisuje nas samych. Amen.